Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj film, jak po tytule widzicie, z suwenirami, z tym, co kupiłam, zakupiłam w Grecji. Zresztą zawsze takie filmy robię. Chciałabym Wam pokazać, co zwróciło moją uwagę i powiem Wam tak, że w Grecji naprawdę jest tych rzeczy dużo. Zwykle nie przywożę aż tylu rzeczy, ale teraz naprawdę było dość dużo tych rzeczy, które miałam ochotę przywieźć stamtąd. I również przywiozłabym jeszcze więcej takich rzeczy jak oliwa, czy oliwki różnego rodzaju, czy te ich właśnie wyroby jakieś lokalne, ale oczywiście ogranicza mnie bagaż. I nakręciłam już ten film wczoraj, przedwczoraj, przepraszam, na Zante przed samym wyjazdem, ale na lotnisku zakupiłam dość sporo rzeczy jeszcze i dlatego nakręcę go po prostu jeszcze raz. Ok, zacznę od tego, że zakupiłam trzy butelki wina. To są małe butelki i oczywiście ja pić nie mogę w tej chwili, ponieważ karmię piersią, ale te butelki będą na mnie czekać, aż będę mogła pić. Ja ogólnie nie jestem osobą pijącą dużo czy często, ale czasami, szczególnie jeśli mam, mam szansę wypić coś fajnego z innego kraju, to zawsze spróbuję. I mówię, to nie są jakieś tam duże ilości, są trzy małe butelki, nie brałam dużych, dlatego że właśnie ograniczał mnie bagaż, a musiałam to do głównej, do głównej walizki dużej wrzucić. I kupiłam jedno czarne, czarne, przepraszam, jedno białe, jedno czerwone, jedno rozę. I, i tak, i te, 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 to wino kupiliśmy przy takim porcie, taki pan sprzedawał i mówię, to są takie bardzo, jak jeździliśmy po wyspie, to w wielu miejscach było właśnie te, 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 ach, nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Tacy dziadkowie czy babcie siedzieli gdzieś tam na stołeczku i sprzedawali ich takie właśnie lokalne, lokalne produkty. Teraz w sumie zrobiłam błąd, bo stwierdziłam, że chciałabym sobie przywozić z każdego kraju jakiś alkohol i powinnam była wziąć po dwa z każdego rodzaju, dlatego że jedno chciałabym zatrzymać na wiele, wiele lat, a drugie chciałabym po prostu wypić, posmakować. Także to, to jest wino, to są z lokalnych produktów. Również u tego pana kupiłam oliwę z oliwek Extra Virgin Olive Oil z Zakynthos. Ona kosztowała pięć euro, a za tamte trzy butelki zapłaciłam dziesięć euro razem. I taką mam dużą oliwę z oliwek, gdyż oliwę musiałam spróbować, to też było od tego pana, takie lokalne produkty. Gdzieś tam on stał. Od niego również, tutaj Wesley akurat sobie wziął taki miód mały. Moja mama mówiła, żeby jasny miód brać i on jest właśnie made of herbs and thyme, czyli z tymianku i z um, różnego rodzaju ziół. Podobno jest bardzo dobry, moja mama takie z Rodos przywoziła. Hej! Malusia?
Em, okej, jeszcze mm, zakupiłam oliwę z oliwek e, w takim sklepie, taką malutką, dwa osiemdziesiąt euro. To jest e, oliwa z oliwek z czosnkiem. E, Także chciałam spróbować, były różnego rodzaju takie oliwy i mówię, gdybym mogła, gdyby mnie bagaż nie ograniczał, to bym na pewno e, kupiła więcej tej oliwy z oliwek. E, Również takim lokalnym produktem, który kupiłam, e, który kupiliśmy, mm, to są takie nalewki. Jedna jest z alkoholem, druga jest bez. Ja, ta z alkoholem jest dla Wesleya mamy, ta jest bez, jest dla mnie. Ona jest bardzo taka cynamonowa. E, Kupiliśmy je, to były dwa za osiem euro. E, I kupiliśmy to w, tam, gdzie się patrzyło na Zatokę Wraku z góry. E, Facet stał i miał takie różne produkty. Super, to naprawdę było bardzo, bardzo pyszne. E, Także stwierdziłam, że kupię sobie coś bez alkoholu, żebym mogła teraz e, właśnie wypróbować. Dobra, za co teraz się zabieram? E, Kupiłam, ok, kupiłam oczywiście oliwki. E, Oliwki kupiłam, najpierw te dwie <laughs> kupiłam w sklepie. E, To było za jakieś tam ostatnie e, pieniążki drobne i to są kalamata, a te są e, z chili i z oregano. I jeszcze na lotnisku udało mi się kupić, em, tam dużego wyboru akurat oliwek nie mieli, ale to są też jakieś e, z ziołami. E, Dwie takie, ja uwielbiam oliwki i powiem Wam, że te oliwki tam w Grecji smakują niesamowicie, naprawdę niesamowicie. One są po prostu pyszne. Także mam e, cztery takie paczki oliwek. Mm, I co teraz? E, Chciałam w ogóle zaznaczyć, że ja lubię przywozić takie suweniry, które mogę albo właśnie zużyć, czyli tak jak tutaj mam do kuchni, mogę wypić, posmakować, em, albo lubię coś kupić, co będę na pewno um, używać. Nie lubię czegoś, n-, rzadko mi się zdarza kupować coś, co jakieś takie, nie wiem, jakieś małe suweniry, które gdzieś tam będą stały i ja się na nie będę patrzeć, chyba że mówię do domu na przykład, um, no nie wiem, do wystroju domu bym coś kupiła, ale teraz kupiłam kilka rzeczy do kuchni e, i tak, mm, zacznę od tej miski. Ta miska, <laughs> to jest w ogóle historia. E, Ta miska, mm, bardzo, bardzo podobną, prawie taką samą kupiłam w Portugalii i Wesley mi tą miskę zbił. I ja tą miskę tam zobaczyłam, ja w niej, e, trzymałam owoce wcześniej. E, Zbił mi też miskę z Wenecji i tak się kurczę wkurzyłam, bo <laughs> mówię mu, że powinien z-, zacząć bić, e, no nie takie pamiątkowe rzeczy, tylko jakieś takie, które, nie wiem, można wszędzie po prostu dostać, a nie te pamiątkowe. A tak mu się zdarzyło, właśnie zbił miskę z Portugalii i z Wenecji. Okej, także mam teraz zamiast Portugalii mam z Zante tą miskę. Także jak ją zobaczyłam, ona kosztowała chyba siedem pięćdziesiąt, em, euro. Następną rzeczą, którą chciałam akurat sobie przywieźć, e, zawsze chciałam mieć taką butelkę do oliwy z oliwek i bardzo mi się ta butelka, e, podobała, jak ją zobaczyłam, i do kompletu mam taką, to jest chyba sosierka na, na sos, taki jakiś do sałatek, na pewno mi się przyda, tak jak mówię, e, lubię używać, e, te rzeczy, które kup-, kupuję, takie pamiątkowe. Także to są, e, te. Następną rzeczą, jaką kupiłam, też lubię kubki przywozić sobie z ró-, z różnych, e, stron świata i to jest I Love Zante. Ten kubek kupiłam na samym początku, on jest dosyć duży, ja lubię dosyć duże kubki. E, on jest dosyć duży i ja go kupiłam na samym początku dlatego, żeby pić swoją yerbę, e, yerbę w pokoju, w hotelu. E, i, no i od razu mi się, mm, przyda.
Co jeszcze? Następnie zawsze z każdego kraju przywożę magnes na lodówkę i mamy tych ma-, taką, no tych magnesów mamy trochę i z każdego właśnie kraju, z każdego miejsca, w którym byliśmy, to jest akurat taki magnes. Następną rzeczą, którą, za którą nie zapłaciłam nic i <laughs> przywieźliśmy, przywieźliśmy kamień z tej plaży z Zatoki Wraku i no i tak, tak właśnie wpadliśmy na taki mądry pomysł. Przywieźliśmy trochę Zakynthos do domu. Kolejną rzeczą, którą kupiłam na lotnisku, to, to jest, są przyprawy do Greek salad, czyli do sałatki. I taką przyprawę mm, zioła. Ona jest dosyć duża. Tutaj jest, ile tutaj jest tego? Mm, hmm, hmm, hmm. Chyba nie jest napisane. No nie jest napisane, ale jest, te, te przyprawy, ta przyprawa jest dość duża, także taką kupiłam na lotnisku, bo jeszcze do sałatki z fetą przyprawy jakieś tam inne, a ja sobie taki miks wzięłam. No i wzięłam również takie, taki fajny miód. Następny to jest organiczny miód ym, mm, mm, grecki i jeden wzięłam dla, y, dla Ewy, dla mojej przyjaciółki, a jeden wzięłam dla siebie. Y, I ten miód kosztował chyba osiem, dziewięć euro i było minus dwadzieścia procent, jak się wzięło dwa. Kotku. Teraz wzięłam jeszcze takie, w sklepie jakimś dorwałam takie małe mydełka z e, oliwy z oliwek, z takimi żółwiami, to też na suweniry dla kogoś. Następnie, okej, to to już jeśli chodzi o takie sprawy. Teraz kupiłam również kosmetyki. Bardzo, ale to bardzo dużo mają kosmetyków naturalnych, bez parabenów, bez tych śmieci i mm, mówię, nie mogłam je przywieźć. Gdybym mogła więcej przywieźć, to uwierzcie mi, żebym przywiozła. A dlatego, że ja te rzeczy używam, wiem, że je zużyję na pewno. No i wzięłam z kosmetyków te rzeczy, które na pewno będę potrzebować. Wzięłam tak, to jest z oliwą i z granatem balsam do ciała, który pachnie po prostu tak delikatnie, przecudnie, ma taki delikatny naprawdę zapach. Następnie tutaj to już na lotnisku też kupiłam, to jest maska do włosów z, z olejem arganowym. Ona jest taka dosyć duża i one są wszystkie, są wszystkie bio, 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 nie wiem, tutaj ja bym powiedziała bio, um, kosmetyki. To jest też cudowny z granatem, bardzo mi się z tym <laughs> granatem ten zapach podoba. I z oliwą z oliwek oczywiście, bez parabenów, bez żadnych śmieci. sto procent virgin olive oil i z aloesem. To jest krem do rąk taki dosyć duży, akurat też potrzebuję. Następnie skończył mi się tam krem pod oczy i tutaj też wzięłam, to jest z oliwy z oliwek krem, taki, który jest z kwasem chyba hialuronowym. I no, i właśnie taki sobie postanowiłam kupić. Co jeszcze? Aha, skończył mi się ostatnio krem do stóp, więc też ten krem do stóp wzięłam taki.
który jest z tej firmy, co ten balsam, co na początku pokazywałam, czy to jest Venus Secrets. I ostatnią rzeczą już będzie, to jest peeling do ciała, też z oliwą, z oliwek kupiłam taki, gdyż też na pewno zużyję, będzie mi potrzebny, na pewno mi się przyda. To już chyba, to już wszystko. Słuchajcie, to już wszystko. To, to już są wszystkie produkty, które kupiłam. Tak jak mówię, jeśli pojedziecie na Zante, czy nie wiem, czy w innych, na innych wyspach też są te produkty, ale przypuszczam, że tak. Definitywnie oliwa z oliwek, oliwki, wino, te wszystkie nalewki, miód mają bardzo dobry, naturalny, no i oczywiście kosmetyki naturalne. Polecam, dajcie znać, co Wy przywozicie z Grecji, czy jak byliście na Zante, co Wy przywieźliście. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.